Witam Was serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Biznes trzy zero dla Dzielę się Wiedzą. Dzisiaj moim gościem moja serdeczna klientka i koleżanka Sabina. Sabina, chciałbym poruszyć temat, który jest tematem, um, który gdzieś tam cały czas funkcjonuje z boku.
Mhm.
Powinien być um, bardziej pierwszoplanowy, um, mianowicie zdrowie psychiczne.
Mhm.
Zajmujesz się tym troszeczkę nie bez powodu, bo sama borykałaś się z pewnym problemem. Jaki to był problem?
Dokładnie tak. Któregoś dnia wyszłam do pracy, po drodze zapaliłam papieroska, bo, bo oczywiście byłam w biegu, nie zadbałam o to, żeby się wyspać, żeby zjeść śniadanie. Wiadomo, jak to w biznesie usługowym wygląda, ciągle człowiek spóźniony, zapracowany, wiecznie na wszystko za mało czasu. No i przyszłam do pracy, dostałam ataku paniki, a nawet nie wiedziałam, że coś takiego jak atak paniki istnieje, więc w zasadzie myślałam, że umieram. <laughs> Jak kolega znalazł mnie gdzieś tam schowaną w kątku, to krzyczałam, mam zawał, mam zawał, chociaż nigdy nie miałam zawału, nawet nie wiem, jak to jest mieć <laughs> zawał. Więc przyjechała karetka, była wielka scena. No i potem przestałam wychodzić z domu przez to jedno wydarzenie. A to wszystko właśnie przez stres, o to, że nie byłam nauczona dbać o siebie, o swoje potrzeby. Ciągle chodziłam zapracowana, głodna, nie, nie znałam technik zarządzania stresem. No, to tak pokrótce.
Czyli możemy mówić o tym w humorystyczny sposób, ale jest to, nie, nie da się ukryć, poważny temat, który, w którym boryka się wiele osób.
Mhm.
Z twojej perspektywy, jak wiele osób się z tym boryka?
My wszyscy. Na co dzień yy, spotykam wiele takich osób. Ludzie zaczepiają mnie w kolejce, stojąc po bułeczki w piekarni. Um, u siebie w pracy w korporacji, jak pracowałam wcześniej, również były takie osoby, które się z tym zmagały. Absolutnie nikt o tym nie wiedział, to była tylko nasza tajemnica, więc my czasami mamy wrażenie, o ten to super sobie radzi, wiecznie pierwszy wyjadacz taki w ogóle, a tu okazuje się, że na zapleczu e, dzieje się zupełnie coś innego.
Można by powiedzieć, że e, przyniosłaś ze sobą dzisiaj dwie książki. E, pierwsza część, czyli e, Triki na ataki paniki, którą napisałaś kilka lat temu. Można by było powiedzieć, że żeby poradzić sobie z atakami paniki, wystarczy kupić książkę, przeczytać ją i będzie po sprawie. Jednak wiadomo, że tak nie jest z kilku powodów, bo z jakiegoś powodu napisałaś również część drugą i z jakiegoś powodu zajmujesz się tym tematem na co dzień.
<laughs> Mhm.
Konsultujesz i pomagasz wielu osobom, które się z tym borykają, ale jak wiemy, to nie jest problem, który się rozwiązuje tak.
Dokładnie tak.
I czy jest jakaś opcja, żeby pozbyć się ataków paniki tak permanentnie?
No, jak widać jest, ja jestem tego najlepszym przykładem, ale żeby to zrobić, to trzeba jechać takimi jakby dwoma wagonikami. Pierwszy wagonik to są przyczyny, zrozumieć, co ja robię źle, czego potrzebuję więcej, jakich umiejętności muszę się, nie wiem, pozbyć albo nauczyć na nowo, lepiej. No ale to jest proces, to nie można po prostu przestać się stresować, tylko trzeba zrozumieć, jak działa stres, co za tym stoi, w którym kierunku pójść, żeby ten stres jakby zacząć ogarniać. Drugi wagonik to jest nauka zarządzania objawami.
Bo o ile przy tych niższych takich y, wartościach, gdzie stres jest powiedzmy taki no codzienny, że nas boli głowa, że się czujemy zmęczeni i tak dalej, no to te objawy nie są przerażające, ale jak już tak wchodzimy na te wyższe poziomy stresu, to one tak dają popalić i są tak y, nieprzyjemne, już nie mówiąc o takich już pełnych atakach paniki, że warto rozumieć, co za tym stoi, jakie mechanizmy doprowadzają do tego, że ten atak paniki się w konsekwencji pojawia. No i jak to zrobić właśnie, żeby nauczyć się lepiej przeżywać te ataki paniki, żeby z nich wyjść na dobre. No i dopiero jak się te dwie ścieżki nam przetną, bo to też jest proces, tak? Bo to nie jest tak, że ja ci powiem, hej, nie bój się ataku paniki, bo on ci nic nie zrobi, tylko ty raczej musisz nauczyć się stosować pewne narzędzia, wdrażać je powolutku. No i dopiero wtedy, jak te dwie ścieżki się przetną, no to możemy powiedzieć, że jesteśmy już na stałe uleczeni. <laughs>
Mhm. Są oczywiście, jest dużo konsekwencji stresu, stresu takiego chwilowego i stresu permanentnego. Czy coś byś dodała poza takimi jak na przykład problemy z, z wagą, bezsenność, brak koncentracji, brak umiejętności budowania relacji międzyludzkich? Czy są jeszcze ukryte czynniki, które, które stres powoduje?
Oczywiście my nie działamy na swoim pełnym potencjale. Jak my jesteśmy w takim ogólnym dobrostanie, nie mamy w ciele napięcia, to mamy dostęp do tych części naszego umysłu, które odpowiadają za dobre samopoczucie, kreatywność, wymyślanie nowych pomysłów w biznesie, za lepsze funkcjonowanie w świecie. Wszystko łączy się w jedność i my mamy takie wrażenie wtedy, że tak życie płynie lekko. Ale tego nikt nas nie uczy, jak to robić. I my zawsze tak na drugi plan to spychamy, ciągniemy od zadania do zadania, ciągle w biegu, nie pamiętamy o tym, żeby robić sobie przerwy, żeby trochę zadbać o siebie, więc
Mhm. Czyli będąc przepracowanym, zbyt pracowitym albo spędzając za dużo godzin nad pracą, można powiedzieć, że jesteśmy mniej kreatywni, niż byśmy robili te, tej pracy mniej.
Dokładnie. I praca kosztuje nas więcej wtedy, bo musimy więcej wysiłku włożyć, żeby wykonać dokładnie te same zadania, które musielibyśmy wykonać, gdybyśmy w pierwszej kolejności zadbali trochę o siebie i dali sobie czas na regenerację.
Czy to się możemy w jakiś sposób połączyć bądź obalić pewien mit, że y, czterotygodniowy system pracy jest lepszy, trzydzieści sześć godzin w tygodniu pracy będzie lepsze, czy skoncentrowanie pewnych y, godzin pracy i ilości zadań, które musimy wykonać danego dnia, będzie lepszym rozwiązaniem niż świadomość własnego ciała i tego, że każdy podchodzi do tego tematu inaczej i każde ciało reaguje inaczej.
Dokładnie, właśnie tak jest. Najlepiej zawsze wytyczy nam granice nasze własne ciało, tylko tego trzeba się troszkę nauczyć, bo ludzie, którzy nie potrafią zarządzać stresem, czytają te sygnały zbyt późno. Orientują się, że coś jest nie tak, dopiero jak już głowa boli mnie cztery dni z rzędu, spięte mięśnie w karku mam już tam osiem dni z rzędu i to już jest troszeczkę za późno. I dobre zarządzanie stresem polega na tym, że ja zaczynam zauważać te sygnały Jak one są już takie malutkie, gdzie potrzeba bardzo mało energii włożyć w to, żeby nimi zarządzić, czyli nie wiem, dać sobie czas na drzemkę, wyjść na spacer, yy, zacząć haftować, no robić coś, co lubię. Dzięki temu mniej czasu będę musiał poświęcić na to, żeby się zregenerować, niż wtedy, jak już zauważę te sygnały za późno i zajmą one mi już no, sporo energii.
Mhm. W momencie, gdy pracujemy pod wpływem stresu albo jesteśmy permanentnie zestresowani, no to pewne decyzje są podejmowane bez względu na to, czy ten stres jest wysoki, czy niski. Czy można powiedzieć, że ten stres i te emocje podejmują decyzje za nas? Czy to są świadome decyzje, czy jednak bym tutaj ostrożnie podchodził do tego tematu i powiedział sobie, że w momencie, gdy jesteśmy w fazie wysokiego stresu, te decyzje nie zawsze są racjonalne?
To zależy też y, od naszego poziomu wytrenowania, tak? No bo taki komandos ma na tyle wiedzy, umiejętności, że on nawet w tej fazie wysokiego stresu potrafi podjąć racjonalne decyzje, dlatego że został tak nauczony, wytrenowany, miał wiele szkoleń, które pozwalają mu właśnie e, tak działać. Natomiast my, tacy normalni ludzie, działamy zazwyczaj tak, że jak jest najwyższa faza stresu, to ja wtedy chcę wszystko rozwiązać, wszystko musi być na już, e, wszystko jest dla mnie niedostępne, czarno-białe i wtedy te decyzje są no, niekoniecznie zawsze najlepsze z możliwych. Lepiej byłoby najpierw zadbać o siebie, ukochać się trochę, spuścić trochę napięcia, żeby dać dojść do głosu temu rozumowi, który odpowiada właśnie za kreatywność, za lepsze decyzje, za to, że jesteśmy tacy no, bardziej kreatywni, bo one wtedy faktycznie mogą być dla nas lepsze.
Okej, zostanę chwilę przy tych komandosach, bo to bardzo ciekawy przy-, przykład dałaś.
Mhm.
Wiemy, że w Stanach ten, ten stres pourazowy związany właśnie z wojną, z tym długotrwałym stresem ma swoje konsekwencje w braku racjonalności i decyzji podejmowanych przez tych ludzi.
Mhm. Mhm.
Często dochodzi do sytuacji groźnych dla życia i zdrowia innych osób właśnie z udziałem takiego komandosa, który przeżywa stres pourazowy.
Mhm. Mhm.
Czy można y, nauczyć się radzić sobie ze stresem? Czy są jakieś sposoby um, znane dla ciebie i znane dla świata, dla ludzi, które są z natury sprawdzone i działają?
Oczywiście, możemy tu wymieniać wszystkie te, którzy gdzieś tam opatentowali, naukowcy, lekarze i tak dalej, ale taką e, najprostszą rzeczą, którą możemy zrobić na siebie, e, dla siebie i nauczyć się jej, to jest pomyśleć sobie tak, jak ja jestem w stresie, to moja betoniara jest rozkręcona, kręci się, kręci się, kręci się, w moim głowie po prostu, pan-, w mojej głowie panuje chaos. I co ja mogę zrobić w tym momencie dla siebie, biorąc pod uwagę to, jaki jestem, żeby najpierw spowolnić moją betoniarę. Jak ja już czuję, że mam ten taki rozpędzony umysł, to co na mnie działa? Spacer, Bierki, dobry posiłek, przytulenie, rozmowa z kimś bliskim. Każdy z nas jest inny i każdy z nas będzie miał jakieś takie inne czynniki, które ten stres będą mu optymalizować. Ale to jest takie najprostsze ćwiczenie, które można zrobić, jak ja już wiem, że moja betoniera się rozpędziła, a ja czuję się taki no, już bardzo napięty.
Czyli takie przyziemne rzeczy obniżają jakby nasze poczucie stresu.
Mhm. Dokładnie tak.
A jak sobie poradzić z taką yy, jedną rzecz, którą musimy powiedzieć, nie jesteś zwolenniczką farmakologii.
To znaczy, ja uważam, że ona jest bardzo potrzebna, tylko czasami po prostu jest za szybko przepisywana.
Mhm. Okej.
I bez takich może wytłumaczenia, jak działa proces zażywania tych leków i jak potem wygląda proces odstawiania ich. Same leki nie uleczą nam stresu.
Mhm.
Leki mają nam pomóc zmobilizować się do tego, żeby w ogóle mieć szansę z tego stresu wyjść, czyli wyjść do terapeuty, wyjść z domu, poczuć się troszkę lepiej i tak dalej. Bo ja leżałam, płakałam, schudłam, byłam po prostu w stanie kryzysowym, ale jakoś się zmobilizowałam do tego, żeby wyjść pobiegać przykładowo, pójść na ćwiczenia, udać się do terapeuty, chociaż było to dla mnie bardzo trudne, tak? I ta wycieczka to było prawie tak, jakbym miała lecieć na Marsa, tak? Cztery razy siadałam po drodze, siedem razy umierałam i tak dalej.
Mhm.
Ale nie wszyscy są w stanie to zrobić. Niektórzy z nas nie mają w ogóle dostępu do terapii, nie stać ich na terapię i wtedy leki no, są po prostu potrzebne, tak? Co nie jest okej, no to ten taki mm, czasem proces zaburzony, że my idziemy, wizyta trwa pięć minut i od razu dostajemy receptę w ogóle bez wyjaśnień i bez jakby dalszych zaleceń.
Mhm. Znamy, znamy ludzi, bo trochę z nimi pracujemy i wiemy, że człowiek zawsze znajdzie rozwiązanie, żeby czegoś nie robić, nie?
<laughs> Dokładnie. Mhm.
Żeby gdzieś nie wyjść, żeby po-, zawsze będzie miał wytłumaczenie, że na to go nie stać, na to nie ma czasu, na to nie ma siły, na to nie ma ochoty.
Mhm. Mhm.
Ale twoją metodyką są techniki relaksacyjne.
Mhm.
Opowiedz mi troszeczkę o tym.
Techniki relaksacyjne to są takie techniki, które są bardzo skuteczne, ale muszą być regularnie praktykowane, żeby miały takie faktyczne przełożenie na nasz, na nasz stres w życiu codziennym. No i jest to na przykład medytacja, techniki oddechowe, wizualizacja i tak dalej. Ale to nie jest tak, że my powinniśmy stosować te techniki wtedy, jak akurat jesteśmy w kryzysie, mamy atak paniki, przypomina nam się, że jest źle, to wtedy gdzieś tam sięgamy pamięcią i sobie myślimy, aha, mój terapeuta, coach czy Sabina w wywiadzie mówiła, że trzeba tam oddychać albo coś innego robić. I wtedy zaczynamy te techniki stosować, bo to jest wtedy tak, jakbyśmy chcieli ugasić pożar taką psikawką dla dzieci, nie?
Mhm, mhm.
<laughs> To wtedy nie działa. To działa wtedy, jak my to praktykujemy na co dzień, wyrabiamy sobie umiejętność aktywowania tej części naszego systemu nerwowego umysłu, która odpowiada za tą reakcję relaksacyjną i stosując dopiero wtedy te techniki, jesteśmy w stanie zarządzić tym kryzysem lepiej w stresie.
A czy możemy stosować te techniki relaksacyjne w takiej codziennej pracy, żeby na przykład są osoby, które się wstydzą, są osoby, które nie chcą robić czegoś w domu, nie chcą pokazywać swojej słabości, są osoby, które nie chcą też pokazywać słabości przed swoim zespołem.
Mhm. Mhm.
Jak sobie wtedy z tym radzić? Czy są jakieś metody, które możemy praktykować w takim codziennym trybie?
Oczywiście. No to w ogóle ten taki cały antystresowy styl życia, tak? Czyli dbać o to, o podstawy, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent klientów nie dba o <laughs> podstawy, tak?
Mhm.
Czyli nie śpi dobrze, nie odżywia się dobrze, nie ma żadnych pasji, nie ma przynależności do grupy, e, nie ma takiego poczucia stabilności. To są jakieś w ogóle absolutne podstawy, których po prostu dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób zestresowanych nie spełnia. No i przede wszystkim to, ja uwielbiam po prostu opowiadać historię o moim popsutym nadgarstku. W korporacji wiadomo, dużo się pisze na klawiaturze i ja wystarczyło, że pracowałam jedną nadgodzinę w tygodniu i zaraz miałam po prostu problemy z nadgarstkiem. No i chodziłam po różnych lekarzach, którzy mi tam masowali, przykładali maści różne i tak dalej. I ten nadgarstek co chwilę mi się odnawiał z przeciążenia po prostu.
Mhm.
No i dopiero jak y, przyszła do nas do firmy taka duża firma, która miała nauczyć naszych pracowników siadać ergonomicznie, dbać o postawę i tak dalej, no to pan mi powiedział, że co godzinę pięć minut przerwy trzeba położyć ręce i nie ruszać, choćby nie wiem, co się działo, zapobiegać, zamiast już leczyć, jak się stanie.
Mhm.
I dopiero jak ja faktycznie co godzinę na pięć minut zaczęłam kłaść, ten zega-, kłaść tą rękę i nie ruszać jej, to zaczęłam zapobiegać, zanim mi się znowu robiło to zapalenie w tym nadgarstku i problem przestał się pojawiać.
Czyli nic nadzwyczajnego.
Nic nadzwyczajnego. Wystarczyło po prostu przeciwdziałać, zamiast już gasić pożar, jak on gdzieś tam się rozdmucha.
To teraz będę w opozycji trochę do tych, do tych metod.
Aha, aha.
I teraz po, powiem tak, jak mówi dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa.
Mhm.
Nie chce mi się, bo nie. I w jaki sposób przetłumaczyć takiej osobie, która jest w permanentnym stresie, w permanentnym kryzysie takim, że boryka się z jakimiś problemami. I sytuacja doprowadza do tego, że jej się wydaje, że jest niezniszczalna.
Mhm, mhm.
Wiadomo, jeśli znamy przypadki, że ktoś nagle jedzie na urlop i akurat na tym urlopie choruje. Dlaczego? No bo organizm cały czas był w, na wysokim, wysokich obrotach, jak ta betoniara rozkręcona i nagle spowalnia i po prostu się wszystko wylewa.
Mhm. Mhm.
Organizm przestaje funkcjonować. Jak wytłumaczyć takiej osobie, która nie chce wprowadzić zmian, że jakie to będzie miało konsekwencje? Czy masz jakieś takie sprawdzone sposoby, które uzmysławiają tym, tym potencjalnym klientom bądź osobom, które borykają się z tymi problemami, że już jest ten czas, jest ten moment?
To, że ktoś nie chce, to zawsze coś za tym stoi. I tutaj niestety trzeba odkryć, co za tym stoi.
Bo może stać nieśmiałość, może stać taka po prostu trochę lenistwa, a trochę takiego braku przyzwyczajenia do jakiegoś tam ten. Mogą stać za tym takie po prostu utarte ścieżki, którymi my lubimy postępować, bo tak nam dobrze są znane i takie lubimy. Przykładowo mój tata wierzy, że syrop z cebuli uleczy go z grypy lepiej <laughs> niż tabletki. No i jemu nie przetłumaczysz, bo to jest jego utarta ścieżka.
Amol też dobry na wszystko.
I tak, a, dokładnie. Amol dobry na wszystko, dokładnie tak. Więc trzeba by tutaj zbadać, co stoi za tym, że ta, tej osobie się nie chce. No i czasami to jest też sposób, w jaki my pytamy, prawda, taką osobę. No bo jak zapytamy mm, coś w stylu rusz tą dupę z kanapy, ciągle narzekasz, czego ci trzeba, czego, to ja ci pomogę. No to wtedy taka osoba się zamyka i sobie myśli, Jezu, daj mi spokój, co ty chcesz ode mnie i w ogóle. No a jak podejdziemy do tego z taką czułością, tak, że no słuchaj, martwię się o ciebie, widzę, że ostatnio nie jesteś sobą, czy mogę ci jakoś pomóc, czego ode mnie potrzebujesz? No to wtedy też zupełnie inaczej ta e, rozmowa wygląda. A w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków y, właściciele biznesów nie mają pojęcia, co przeżywają ich pracownicy. E, czasami nawet mimo rozmów takich mm, comiesięcznych i tak dalej, pracownik nie chce się przyznać, co mu tam dolega, a przez co my tracimy szansę pomóc mu pracować lepiej, wydajniej, w takim ogólnym dobrostanie, no i przez to też możemy stracić takiego pracownika, tak, bo kiedyś presja mu urośnie do tego stopnia, no, że po prostu odejdzie, tak? Zamiast powiedzieć, nie wiem, Piotrek chce pracować mniej, albo tylko do dziewiątej, albo tylko do szesnastej, bo moje dziecko chodzi do przedszkola, ja mam stres, czy zdążę go odebrać.
Tutaj jest też kwestią zbudowania kultury wzajemnego szacunku i zrozumienia, czyli to, o czym z Krzysiem rozmawiamy i będziemy rozmawiać podczas warsztatów, żeby te rozmowy były szczere, żeby zbudować to zaufanie, żeby takie rozmowy mogły mieć miejsce.
Mhm. Mhm.
Rozmawialiśmy również z Krzyśkiem o różnicach między pracownikiem a pracodawcą, bądź różnice poziomu, różnice stanowisk w zespole.
Mhm.
Czyli przez to, że ktoś jest wyżej w hierarchii, bardzo często ciężko się przed nim otworzyć, bo dana osoba może wykorzystać nasze słabości. I oczywiście w dorosłym świecie, dorosłych ludzi nie powinno mieć to miejsca, to nie powinno być intencjonalne, tak?
Mhm.
To nie powinno w ogóle posłużyć jako schemat. Chcesz się napić?
Nie, nie, dzięki.
To nie powinno, nie powinno posłużyć.
<laughs> O proszę, to jest dobry przykład. <laughs> Jak dbać ekstra. Tak. Bardzo dobrze, piątka. <laughs>
<laughs> Że nie, nie powinniśmy posługiwać się wiedzą, e, która jest prywatna do celów e, takich, które wyciągniemy na światło dzienne, tak? Więc y, oczywiście, czy to w relacji pracownik-pracodawca te relacje, czy odwrotnej, czyli pracodawca-pracownik będą występowały, one powinny być y, szczere, prawdziwe i, i mające na celu budowanie wspólnych ym, profitów, można powiedzieć, bo czy to będzie zdrowie psychiczne, czy to będą finanse, czy to będzie poczucie bezpieczeństwa w danej firmie, to gdzieś one są ważne dla obu stron. Ale będziemy również podczas warsztatów rozmawiać o zarządzaniu emocjami w pracy i w życiu prywatnym. To jest element, który bardzo wiele osób nie potrafi oddzielić.
Mhm.
I z jakimi problemami y, takie wieloletnie mieszanie pracy i życia prywatnego wiąże się z perspektywy diagnoz, które prowadzisz, konsultacji, które prowadzisz i diagnoz, które stawiasz?
Hmm. No wiesz, jak to jest. Praca wpływa na życie, a życie wpływa na pracę. Nie da się trochę tego e, rozdzielić, że zostawiam swój bagaż e, i idę po prostu bez tego bagażu do pracy.
Mhm. Czyli hasło work-life, nie work-life balance, tylko work-life.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie, tak. E, no i jak to tak zazwyczaj wygląda w praktyce? Mm, idziemy do pracy i o czym my rozmawiamy? A tu mi się stało niedobrze, a tu mi się stało źle, a to jest niedobre, a to tamto, a to siamto. Przez co energia się roznosi i jakby udziela też innym osobom, bo to, o czym się rozmawia, to jest w zasadzie takie podsumowanie tego, gdzie była skoncentrowana nasza uwaga w przeciągu kilku ostatnich tam dni czy godzin. Dlatego jeżeli my chcemy dla siebie dobrze, to powinniśmy pomyśleć o swojej głowie jak o Netflixie. Masz Netflixa?
Mam.
No, no to na przykład na pierwszej stronie głównej mojego męża jest tak rowery, wyścigi i tak dalej. I y, powinniśmy myśleć o swojej głowie jako właśnie o takiej pierwszej głównej stronie Netflixa. Czyli powinniśmy skakać najczęściej po tym, co chcemy, żeby nam wypluło na stronę główną. Jak ja chcę pójść do pracy w dobrym nastroju, no to pomimo problemów jakichś zewnętrznych, które przecież zawsze będą i mogę sobie wyrobić strategie, które pozwolą mi tym stresem lepiej zarządzać, bo jego się nie da uniknąć, mogę wciąż zadbać o to, żeby zjeść dobre śniadanie, troszkę się jednak wyspać, troszkę zadbać o siebie, poświęcić trochę czasu na rzeczy, które lubię i tak dalej, bo to wszystko stanie się moją stroną główną.
A jak, jak w dobie tych wszystkich informacji, które, które widzimy w social mediach, czyli mamy milionerów z TikToka czy z Instagrama i mamy nierealne życie na Instagramie, tak?
Mhm.
Czyli pokazanie świata, gdzie ludzie Jeżdżą po prostu ciągle na wakacje, siedzą na Bali, medytują, jedzą awokado i, i kaszę gryczaną i, i są fit i w ogóle dbają o siebie, pięknie wyglądają, versus ludzie, którzy mówią pracuj dwie godziny dziennie, zarabiaj sto tysięcy miesięcznie i mamy taki dysonans poznawczy troszeczkę, jeśli chodzi o sytuację tego, co chcemy mieć na pulpicie versus tego, co jest naprawdę realne.
Mhm. Mhm.
Jak w tym wszystkim znaleźć się i jak w tym wszystkim robić taki research tych wartościowych rzeczy?
Mhm. No po pierwsze, jeżeli ja y, myślę, że ten świat TikToka czy Instagrama jest realny, no to to nie jest miejsce dla mnie. Powinienem już nigdy więcej nie odpalać TikToka i Instagrama, no bo przecież wiadomo, że to jest wszystko kreowanie wizerunku, na tym ludzie zarabiają, to są ich biznesy, tak? To nie jest ich prawdziwe życie i pokazują nam tylko to, e, co chcą nam pokazać. Ja tu dzisiaj siedzę pięknie wymalowana, z pięknymi e, włosami, a tak naprawdę e, jestem po ciężkim treningu, niewyspana. Mój syn dzisiaj spał o drugiej, wstał o drugiej w nocy. <laughs> Gdyby nie Kasia, make-up i włosy u was, to pewnie nie wyglądałabym tak dobrze. <laughs> I też tak dużo bym się nie uśmiechała. Więc y, taka pierwsza podstawowa zasada, no to jeżeli ja czuję, że ten świat mnie przytłacza, bo tam jest wszystko idealne, to po prostu powinienem odinstalować tą aplikację i zacząć żyć prawdziwym życiem. Byłam w tym roku na Sylwestra w Ochotniczej Straży Pożarnej, tak się potoczyło. <laughs> To jest prawdziwe życie organizowane przez, uwaga, Koło Gospodyń Wiejskich.
To jest prawdziwe życie.
Ja te wszystkie starsze panie znam, pamiętam je z lat młodości. One ciągle się ze sobą kumplują, spotykają, pieką ciasta i tak dalej. To jest prawdziwe życie i prawdziwe wartości. One nie wyglądają na co dzień idealnie i tak dalej, ale te więzy, które ich łączą, są takie um, realne. Więc więcej online, więcej offline, a mniej online. To tak dobrze nam zrobi wszystkim.
Czyli twoja recepta na bycie autentycznym to radykalna zmiana przyzwyczajeń codziennych, które są nierealne.
Mhm.
Bo jeśli ktoś operuje w świecie realnym tak samo jak w świecie social mediowym, to możemy mówić o tym, że złapał jakiś balans.
Dokładnie. Mhm.
Ale jeśli wyświetlają ci się tylko i wyłącznie takie treści, to pora, żebyś odinstalował tą aplikację.
Dokładnie, bo wiadomo, jak działa algorytm, tak? Podsuwa nam to, co my tam najbardziej klikamy i co nam się najbardziej podoba. A ja tak ze swojego doświadczenia powiem, ja kiedyś, ja nie jestem osobą, która lubi social media, nie siedzę na Facebooku, nie przeglądam jakby wcześniej, nie przeglądałam tych wszystkich reelsów i tak dalej. Pracowałam, miałam pracę przy komputerze, organizuj-, organizując różne rzeczy. Cały dzień byłam na telefonie, tak? O to F szesnaście, a to nurkowanie, a to nóżki mnie bolą, ciągle jakieś zlecenia. Zresztą sam wiesz, bo byłeś moim klientem, nie? <laughs> Jak to wygląda, no co?
Tak się poznaliśmy.
Tak się poznaliśmy w sumie, tak, tak. <laughs> No. I potem no tak się potoczyło, że napisałam tą książkę, ona tam gdzieś poszła w viral.
No i stałam się pełnoetatowym coachem, to znaczy ja zawsze nim byłam, tylko po prostu zostałam już pełnoetatowym coachem. No i jakby większość tego biznesu opiera się na social mediach. Trzeba tam dużo czasu spędzać i ja dokładnie wiem, jakie to jest obciążające i męczące. Gdyby to nie była moja praca, to ja tam z własnej woli, żeby pooglądać te obrazki, w życiu bym nie wchodziła. Bo to nie jest realne życie, zupełnie tak, nawet samo scrollowanie tego w takim szybkim tempie, obrazy, kolory, dźwięki, to jeszcze bardziej rozpędza tą betoniarę, zamiast ją spowalniać.
Mhm.
Także jeżeli ktoś sobie to robi dobrowolnie, no to już o czymś świadczy, nie?
To wylejmy ten beton i powiedzmy, jakie problemy będziesz rozwiązywała podczas szkolenia Biznes trzy zero, podczas swoich warsztatów.
Zarządzanie stresem, bo jak umiem zarządzać stresem, umiem zarządzać, znam techniki zarządzania emocjami, to potrafię zarządzać tym stresem, zanim on się rozpęta już do takich rozmiarów, że zdmuchnie wszystko jak tornado, tak? Tutaj właśnie chodzi o to, żeby już nie starać się reagować, jak ten stres już nam się nagromadził do takiego pułapu, że my już jesteśmy nim przytłoczeni, tylko nauczyć się to robić lepiej, zanim on się rozpęta właśnie do rozmiarów czarnej dziury.
Bardzo Ci dziękuję, Sabina, za rozmowę.
<laughs> Dzięki.